W centrum Gliwic, bo to jest ścisłe centrum Gliwic, no, powinien być wygaszany ten dawniej funkcjonujący przemysł ciężki, a y, powinny być kreowane nowe przestrzenie y, no, do wykorzystywania przez mieszkańców, y, ale też bardzo byśmy chcieli, żeby to się działo z udziałem partnerów prywatnych y, i właśnie, żeby poszczególne projekty spinały się biznesowo. Nowe Gliwice przy ulicy Bojkowskiej, funkcjonujące na terenie dawnej kopalni węgla kamiennego Gliwice, w zrewitalizowanych budynkach tej kopalni i na działkach gruntu, które odzyskaliśmy z powodu rozbiórki hałdy pogórniczej, właśnie są takim obszarem aktywności inwestycyjnej. I tutaj są czynione takie porównania, stąd taka robocza nazwa Nowe Gliwice dwa, chociaż w moim przekonaniu jednak charakter tego miejsca przy ulicy Dubois będzie nieco inny. Tam przy Bojkowskiej rzeczywiście lokują się firmy nowych technologii, głównie informatyczne. Natomiast tutaj przy ulicy Dubois, przy, gdzie to jest bezpośrednie sąsiedztwo ulicy Zwycięstwa, ścisłe centrum miasta, jest wielki natłok codziennych, no chociażby przechodniów, mieszkańców, ludzi, którzy załatwiają rozmaite sprawy w centrum miasta, podróżnych, którzy korzystają z gliwickiego dworca. I tutaj raczej ta oferta powinna mieć bardziej taki charakter otwarty dla właśnie tego rodzaju konsumenta, więc liczymy tutaj na rozwój gastronomii, może hotelarstwa, tego rodzaju usług, ale nie wykluczamy też biurowców, w których no, znajdą zatrudnienie wysokiej klasy specjaliści, których na pewno w Gliwicach nie brakuje.